Bo wiesz, jestem teraz w wielkim mieście, natłok tych wszystkich myśli, nie, nie pamiętam takich dat. A tym wielkim miastem jest oczywiście Warszawa. A to ja na ławeczce w mieście Warszawa. W rynku. A to moja śliczna żona w mieście Warszawa. W Śródmieście. To moja piękna żona. A to ja, Patryk Boryniec, w mieście Warszawa, pod uniwersytetem. Pozdrawiam. A tu moja śliczna żona Gosia w mieście Warszawa na Starym Rynku. Żona Gosia. Miasto Warszawa. Bawimy się świetnie. Ślicznie tu jest. A tutaj my, rodzina Boryniec w Warszawie. Pod Pałacem Prezydenckim.
Andrzej, chodź.
Z moją piękną żoną Gosią. A tu jest moja śliczna córka Kaja.
Andrzej, chodź. Śpi.
W Warszawie, pod pałacem.
Andrzej.
To my.
Chodź, Andrzej.
Rodzina Boryniec. Pozdrawiam.
Andrzej.
Bawimy się świetnie. Jest super. Pięknie jest. Powiedz, że jest pięknie, Gosiu. Pięknie jest?
O, jedzie.
Pięknie? Pięknie jest?
Andrzej jedzie. Zobacz, jedzie Andrzej.
Pięknie? Andrzej, Andrzej.